Komisja Rozwoju Gospodarczego zaopiniowała projekt zmian w wieloletniej prognozie finansowej pozytywnie.
Prognozy. Dziękuję. Pani Przewodnicząca Komisji Oświaty, proszę o opinię.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, na Komisji Oświaty projekt uzyskał również pozytywną opinię. Dziękuję.
Dziękuję. Nie ma, nie widzę uwag. W związku z tym przystąpimy do głosowania. Przeczytam projekt uchwały paragrafami. Rada Gminy Jarocin uchwala co następuje. Paragraf 1. W związku ze zmianami planu dochodów i wydatków i dokonanymi zarządzeniami wójta nr 111 2000 z dnia 9 grudnia, nr 115 łamane przez 2000 z dnia 18 grudnia 2019 oraz uchwałą Rady Gminy nr 12 przez 2000 z dnia 30 grudnia 2019 roku określa się wieloletnią prognozę finansową Gminy Jarocin wraz z prognozą długu i spłatą zobowiązań na lata 2019-2026, załącznik nr 1, przedsięwzięcia wieloletniej prognozy finansowej, załącznik nr 2, paragraf 2, wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy, paragraf 3, uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystąpimy Państwo radni do głosowania. Dziękuję. Uchwała została podjęta. Następnym punktem porządku obrad jest <clears throat> ustalenie wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego 2019. A proszę Panią Skarbnik o przedstawienie pokrótce.
Zgodnie z tą uchwałą ustala się wykaz i plan finansowy wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego 2019. Jest to budowa budynku zaplecza szatniowo-socjalnego przy boisku w Jarocinie z terminem realizacji do 30 czerwca 2020 roku w dziale 926 w rozdziale 926-95 w paragrafie 60-50 i kwota na wydatki niewygasające 405 210 zł i 98 groszy.
Dziękuję Pani Skarbnik. Poproszę Panią Przewodniczącą Komisji Gospodarczej o opinię w projekcie uchwały.
Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Finansów powyższy projekt zaopiniowała pozytywnie.
Dziękuję. Panią Przewodniczącą Komisji Oświaty proszę o opinię.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, projekt uchwały w sprawie ustalenia wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego 2019 uzyskał pozytywną opinię. Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jakieś pytania, uwagi dotyczące projektu uchwały Państwa radnych? Nie widzę. Przeczytam projekt uchwały Rady Gminy Jarocin z dnia 30 grudnia 2019 roku w sprawie ustalenia wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego 2019. Pominę przepisy prawne. Rada Gminy Jarocin uchwala co następuje. Paragraf 1. Ustala się wykaz wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego 2019 oraz określa się ostateczne terminy dokonania wydatków zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Ustala się plan finansowy wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego 2019 zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Załącznik jest pokazany. Budowa budynku zaplecza szatniowo-socjalnego przy boisku w Jarocinie, termin realizacji oraz budowa budynku zaplecza szatniowo-socjalnego w Jarocinie, również terminy realizacji, to jest wydatki, które przechodzą na niewygasające. Przystąpimy do głosowania. Dziękuję. Uchwała została podjęta, przegłosowana przez Państwa radnych. I następnym punktem porządku obrad uchwalenie budżetu gminy na 2020 rok. Panią skarbnik poproszę o pokrótce przedstawienie, a na siedzący również poproszę.
Ale te alkoholowe nie pójdą? Te alkoholowe uchwały.
Proszę. Nie rozumiem.
Po kolei będzie.
Jest wszystko, nic nie pominęłam. Proszę. A tak, ale poproszę sobie otworzyć z autopoprawką.
Jest.
Mhm. Nie myślałam, że coś pominęłam.
Nie, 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 bo ja, przepraszam, bo ja otworzyłam sobie wieloletnią i po wieloletniej jest to, a to jest trochę do...
Aha. To więc projekt budżetu z autopoprawką już ostateczną.
Paragraf pierwszy. Ustala się dochody budżetu gminy na rok 2020 w łącznej kwocie 35 264 785 zł i 18 groszy, w tym dochody bieżące 22 302 295 zł oraz dochody majątkowe 12 962 490 zł i 18 groszy. W dziale rolnictwo i łowiectwo 2000, gospodarka mieszkaniowa 16 883 zł, administracja publiczna 47 070 zł, Urzędy Naczelnych Organów Władzy Państwowej, Kontroli i Ochrony Prawa oraz Sądownictwa 1156 zł, Obrona Narodowa 1500, Bezpieczeństwo Publiczne i Ochrona Przeciwpożarowa 2588 zł, dochody od osób prawnych, od osób fizycznych i od innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatki związane z ich poborem 3 216 290 zł, różne rozliczenia 10 767 818 zł, oświata i wychowanie 164 470 zł, pomoc społeczna 290 870 zł, rodzina 7 385 550 zł, gospodarka komunalna i ochrona środowiska 13 368 590 zł i 18 groszy. Paragraf drugi. Ustala się wydatki budżetu gminy na 2020 rok na łączną kwotę 34 894 752 zł i 18 groszy. W tym wydatki bieżące 19 959 962 zł i 73 groszy oraz wydatki majątkowe 14 934 789 zł i 45 groszy. Rolnictwo i łowiectwo 89 408, transport i łączność 2 055 114 zł i 34 grosze, gospodarka mieszkaniowa 28 tysięcy, działalność usługowa 82 tysiące, administracja publiczna 1 817 890 zł, Urzędy Naczelnych Organów Władzy Państwowej, Kontroli i Ochrony Prawa oraz Sądownictwa 1156 zł, Obrona Narodowa 1500, Bezpieczeństwo Publiczne i Ochrona Przeciwpożarowa 97 584 zł i 17 groszy, obsługa długu publicznego 493 736 zł, różne rozliczenia 130 tysięcy, oświata i wychowanie 6 452 495 zł i 67 groszy, ochrona zdrowia 72 470 zł, pomoc społeczna 910 026 zł, edukacyjna opieka wychowawcza 174 494 zł, rodzina 7 442 550 zł, gospodarka komunalna i ochrona środowiska 14 195 992 zł i 98 groszy, kultura i ochrona dziedzictwa narodowego 565 585 zł i 3 grosze oraz kultura fizyczna 284 749 zł i 99 groszy. Wydatki majątkowe. Przepraszam, czy tu przedstawiać?
Majątkowe. No właściwie Jak Państwo radni? Czy Pani Tak?
Przedstawić?
To nie Pani, nie jest tak można, nie ma tak dużo, można przeczytać.
Przedstawić dobrze. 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 Budowa drogi gminnej w Domostawie 309 242 zł 13 groszy. Budowa wraz z przebudową dróg na terenie miejscowości Jarocin 220 tysięcy. Przebudowa drogi gminnej Mostki Podpory Graba 98 500. Przebudowa drogi gminnej Szwedy Madeje 8 tysięcy. Budowa drogi gminnej w Zdziarach 135 tysięcy. Przebudowa drogi gminnej Zdziary Szyperki 177 264 zł 29 groszy. Termomodernizacja budynku Publicznej Szkoły Podstawowej w Golcach 400 107 zł i 4 grosze. Budowa placu zabaw przy Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Jarocinie 84 812 zł i 50 groszy. Budowa kanalizacji sanitarnej na terenie sołectwa Majdan Golczański 384 684 zł i 60 groszy. Wykorzystanie odnawialnych źródeł energii szansą na poprawę jakości środowiska naturalnego w gminie Jarocin 12 962 490 zł 18 groszy. Budowa oświetlenia drogowego Dębowe Ostrowskie i Habudy 12 938 zł 72 grosze. Budowa oświetlenia drogowego w miejscowości Szyperki 7 tysięcy, budowa wiaty gospodarczej w Majdanie Golczańskim 10 tysięcy, budowa strefy aktywności lokalnej w Golcach 43 655 zł, budowa otwartej strefy aktywności w Golcach 25 tysięcy, budowa otwartej strefy aktywności w Mostkach 28 tysięcy oraz budowa otwartej strefy aktywności w Zdziarach 28 094 zł 99 groszy. W sumie kwota na wydatki majątkowe wynosi 14 934 789 zł i 45 groszy. Dochody i wydatki związane z realizacją zadań zleconych z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami wynoszą 7 479 814 zł. Taka sama kwota jest po stronie dochodów, jak i wydatków rozpisana w poszczególnych działach, rozdziałach i paragrafach. Paragraf 3, punkt 1. Ustala się nadwyżkę budżetu w kwocie 370 033 zł, którą przeznacza się na spłatę wcześniej zaciągniętych pożyczek. Punkt drugi. Ustala się łączną kwotę planowanych rozchodów w kwocie 370 033 zł w paragrafie 992 na spłatę otrzymanych kredytów i pożyczek na rynku krajowym 370 033 zł. Punkt trzeci. Ustala się limit zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów i pożyczek w roku 2020 w kwocie 1 000 000 zł na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu gminy w kwocie 1 000 000 zł. Punkt czwarty. Określa się kwotę wydatków przypadających do spłaty w 2020 roku zgodnie z zawartą umową z tytułu poręczeń i gwarancji udzielonych przez jednostkę samorządu terytorialnego w wysokości 453 736 zł. Jest to poręczenie dla Gminnego Zakładu Komunalnego.
Paragraf 4. Tworzy się rezerwę, punkt pierwszy ogólną w kwocie 50 tysięcy, 2 celową w wysokości 80 tysięcy w związku z realizacją zadań własnych z zakresu zarządzania kryzysowego. Paragraf 5. Określa się szczególne zasady wykonywania budżetu gminy w 2020 roku wynikające z odrębnych ustaw. Punkt pierwszy. Ustala się dochody w kwocie 72 470 zł z tytułu wydawania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych oraz wydatki w kwocie 65 470 zł na przeciwdziałanie alkoholizmowi oraz 7 tysięcy na przeciwdziałanie narkomanii. Punkt drugi. Ustala się wpływy związane z gromadzeniem środków z opłat i kar za korzystanie ze środowiska w kwocie 1300 zł po stronie dochodów i wydatków. Punkt trzeci. Ustala się wpływy związane z opłatą za gospodarowanie odpadami komunalnymi w kwocie 305 tysięcy oraz wydatki w kwocie 305 tysięcy. Paragraf 6. Środki Funduszu Sołeckiego w łącznej kwocie 274 491 zł i 3 grosze przeznacza się na realizację przedsięwzięć zgłoszonych we wnioskach według zestawienia poniżej. Czy czytać tekst?
Nie. Nie, to już Państwo radni już macie.
Dobrze. Paragraf 7. Ustala się dotacje planowane z budżetu gminy podmiotom należącym i nienależącym do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 8 punkt 1. Upoważnia się wójta do dokonywania zmian w planie wydatków w ramach działu polegających na przesunięciach między rozdziałami planu wydatków bieżących w zakresie środków na uposażenia i wynagrodzenia ze stosunku pracy, zaciągania kredytów i pożyczek na sfinansowanie przejściowego deficytu w kwocie 1 000 000 złotych, lokowania wolnych środków budżetowych na rachunkach bankowych w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu gminy, dokonywania zmian w planie wydatków majątkowych z wyłączeniem przeniesień między działami. Punkt drugi. Ustala się maksymalną wysokość pożyczek udzielanych przez wójta w 2020 roku do wysokości 100 tysięcy złotych. Paragraf 9. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2020 roku i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. I w załączniku do niniejszej uchwały rozpisane są planowane dotacje z budżetu gminy dla jednostek spoza sektora finansów publicznych i tutaj macie Państwo kwotę 37 500 dotacja dla spółki wodnej, 30 tysięcy na świadczenie nieodpłatnych usług rehabilitacyjno-pielęgnacyjno-socjalnych na terenie gminy Jarocin, 100 tysięcy na realizację zadań z zakresu upowszechniania kultury fizycznej, prowadzenie szkoły na terenie gminy Jarocin w miejscowości Golce, dotacja dla Fundacji Ekologicznej Wychowanie i Sztuka dla szkoły 472 200, na oddział przedszkolny 125 367 złotych oraz prowadzenie szkoły na terenie gminy Jarocin w Mostkach Sokalach dla szkoły 498 428 zł, na oddział przedszkolny 62 778 zł oraz na prowadzenie szkoły w Ściarach 479 071 zł oraz oddziału przedszkolnego 7724 zł. Jest to dotacja dla Stowarzyszenia Przyjaciół Państwa Jarocin oraz dotacja dla Stowarzyszenia Przyjaciół Państwa Jarocin na budowę strefy aktywności lokalnej w Domostawie 10 tysięcy. W sumie planowane dotacje z budżetu gminy dla jednostek spoza sektora finansów publicznych wynoszą 1 823 068 zł. I jeszcze jest planowana dotacja z budżetu gminy dla jednostek z sektora finansów publicznych, dotacja dla Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu, Turystyki i Rekreacji w Jarocinie 475 tysięcy złotych.
Dziękuję Pani Skarbnik. Poproszę Panią Przewodniczącą Komisji Gospodarczej o opinię o projekcie budżetu na 2020 rok.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Komisja Rozwoju Gospodarczego, Budżetu i Finansów na ostatnim posiedzeniu właśnie analizowała przygotowany przez organ wykonawczy projekt budżetu. No i zaopiniowała go pozytywnie oczywiście, natomiast ja mam, to jeżeli komisja, to pozytywnie, mam tylko taką jedną uwagę tu od siebie, bo jak patrzę na tę tutaj rozpiskę wewnętrzną i na budżet, szyperek mnie interesuje i mamy te 480 tysięcy i nie wiem, czy to jest łącznie z tym, co pożyczkę żeśmy Jarocinowi dali w zeszłym roku? Bo była 300 tysięcy pożyczki, no to myślę, że to jest troszeczkę więcej.
Nie, nie ma w ogóle wzmianki na temat pieniędzy.
Prezent? A. Prezent to można dać biednemu, ale bogatemu.
Nie, on ma najwięcej.
<laughs> Proszę?
On ma najwięcej.
Jarocin ma, no to właśnie. Także ten.
Proszę.
No nie wiem, właśnie chciałam zapytać pani skarbnik, jak to jest z budżetem finansów pieniędzy, bo to była kwota 300 tysięcy, także to nie jest tak mało.
Aha. Było.
No. A tak to był pozytywnie zaopiniowany, no i wiadomo, te zadania, które tutaj były zgłaszane wcześniej przez zebrania wiejskie i tutaj przez poszczególnych radnych, w miarę możliwości zostały ujęte w tym projekcie budżetu.
Dobrze. Pani Skarbnik.
No trochę jest, dla mnie osobiście jest trochę niepokojące duże wydatki na te szkoły, mimo że tych szkół jest mniej, mimo że dzieci jest coraz mniej, a te wydatki ciągle rosną, że 2 miliony dokładamy do subwencji, bo subwencja 4 miliony ponad, a 6 milionów ponad kosztuje nas utrzymanie szkół, więc z naszego tutaj budżetu, czyli z subwencji ogólnej musimy dołożyć, no bo z dochodów nie za bardzo, bo nie ma z czego. Dochody nie są wysokie.
Także to trochę jest niepokojące. Nawet samo takie rozeznanie, no bo tak, dzieci ubywa, szkół ubywa, kadra jest w dalszym ciągu taka sama, więc jeszcze są podwyżki, więc to jest trochę takie, no można powiedzieć, mało ekonomiczne gospodarowanie w oświacie. Takie się, proszę, dzieci się uczyć muszą, ja wiem, że się muszą uczyć, tylko że właśnie to jest tak trochę, no.
Jeśli by było dużo, dużo, dużo więcej dzieci, pani <laughs> przewodnicząca, no to wiadomo, że tej subwencji subwencja by była o wiele wyższa, a wypłaty po prostu rząd gwarantuje.
Nie powiem tego głośno, co myślę po cichu. No byłaby wyższa subwencja, no właśnie, była wyższa subwencja, no. To jest właśnie, rządy się zmieniają, a liczenie subwencji się nie zmienia.
Tak, dokładnie.
Dlaczego subwencja się liczy nauczyciela? Co ma uczyć subwencji? Subwencja powinna być liczona na nauczyciela, bo oni są wynagradzani, żeby to było, żeby byli godnie wynagradzani, musi być subwencja wyższa. I wtedy, jeżeli tych dzieci jest mniej, to one są bardziej przypilnowane, może bardziej są po prostu, no, lepiej są kształcone od samego początku, bo to jest właśnie ta szkoła podstawowa, przedszkole i tak dalej. Także musimy się zgodzić, bo nie mamy na to wpływu, ale ta sytuacja nie jest dobra, jeżeli chodzi o system wynagrodzenia w oświacie i subwencjonowania tej oświaty. Taki wniosek się nasuwa.
Niestety.
No, dziękuję.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca. Proszę Panią Przewodniczącą Komisji Oświaty.
No ja na to pytanie chcę odpowiedź.
A Pani Skarbnik jeszcze może udzieli odpowiedzi tutaj odnośnie tej pożyczki.
Tak. Tak. Jeśli chodzi... Ja mam donośny głos, to powiem.
Ale co, mikrofon, tak?
Jeśli chodzi o ten zwrot, to jak najbardziej wszystko jest zapisane. W tym roku sołectwo, to, które pożyczyło od Szyperek, no nie miało z czego oddać. Zwrócił w 2021. Nic nie umknie, ja mam wszystko zapisane. Także będzie
Tak.
Oczywiście.
nagrane, także nic
No, zgadza się.
Dziękuję, no bo gdyby na przykład było oddane, to być może, że w tym roku może inne będzie bardziej potrzebujące, nie?
będzie.
No bo wiem, że nam nie Majdan ma sfinansowane, bo też robił analizację w tym roku, to może być może, że...
Tak, ale Majdan też nie ma pełnej wysokości, też zwrotu.
Proszę?
Jarocin też w pełnej wysokości Majdanowi nie odda.
No i Zdziary też nie mają pełnej wysokości, w związku z tym, że Kutyły chyba 3 lata będą spłacać.
Też w pełnej wysokości, ale wszystkie kwoty są zapisane tych pożyczek, także nic nie umknie.
<laughs> I musimy się z tym pogodzić.
Dziękuję za wyjaśnienie.
Także pilnować.
A tylko chciałam zaznaczyć, proszę Państwa, że budżet no, w ten sposób nie może być przez radnych rozpatrywany.
No ja mam wyjaśnienia, bo widzę, że Nie ma, tak sam Jarocin nie ma zarządu też, także widzę, że
Bo to jest, tak, tak. Ale będzie to, ale jeszcze jedna uwaga, że każdy radny powinien sobie to u siebie pilnować. Aha, nie zwrócono, może w przyszłym roku. Także my sobie to pilnujemy, pani skarbnik, i pamiętamy, mamy notowane, pani skarbnik również.
dlatego było zapytanie.
Tak, dobrze. Proszę panią przewodniczącą Komisji Oświaty o opinię.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, projekt budżetu na 2020 rok był omawiany na Komisji Oświaty, Kultury i Sportu i został pozytywnie zaopiniowany. A jeżeli chodzi o szkoły, to wiadomo, że jaka jest sytuacja na terenie gminy i jak to się potoczy, to wszyscy wiedzą. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś uwagi radnych dotyczące projektu budżetu? No, były omawiane na posiedzeniach komisji, państwo radni wszyscy uczestniczyliście, ale dzisiaj jeszcze można na sesji. To proszę, pan Pieruch wcześniej się zgłosił, pan radny Pieruch.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, zaproszeni goście, Panie Wójcie. No bardzo dobrze się stanie w tym projekcie budżetu, że tutaj te główne zadania, o których mówiliśmy tutaj przez lata, zostały ujęte, że będą w przyszłym roku zrealizowane. I to mnie cieszy po prostu, bo niejednokrotnie mówiliśmy o tych zadaniach, które są w tym roku, na przyszły rok zaplanowane i mam nadzieję, że zostaną zrealizowane. Przede wszystkim tutaj ta kanalizacja Majdanu Golczewskiego, gdzie już się pewnie te zadania kanalizacyjne na terenie naszej gminy będą kończyły, takie większe, choć nie ukrywam, że są poszczególne gospodarstwa, gdzie zapewne będą chciały skorzystać z tej wygody i też trzeba o tym jakoś tam pamiętać, żeby im dopomóc na przyszłość. Także ważne to zadanie termomodernizacja budynku szkoły w Golcach, o którym żeśmy tu już przez lata rozmawiali, gdzie myślę, że nowy rok kolejny, przyszły, tu jest i planowana to zadanie, że zostanie to wykonane, bo nie ukrywam, że no, mieszkańcy, jak my wszyscy, czekamy na to wykonanie tego zadania. Chciałbym jeszcze wrócić tylko króciutko jeszcze do kultury fizycznej. I tam mamy te dotacje, dotujemy te zespoły. I co mnie ostatnio tak troszeczkę niepokoi, wiadomo, budujemy tutaj te szatnie, bardzo ładną szatnię w Jarocinie, ale gdzieś tam byłem i patrzę, no tych zawodników z terenu naszej gminy to no bardzo niewielu jest, kurczę. I to mnie troszeczkę jakoś tak boli, bo sobie myślę, no lata było tych tutaj zawodników wszystkich z naszej gminy, a tutaj jeden, dwóch, trzech może, no tu trzeba coś zmienić, bo inwestujemy, stawiamy, a za chwileczkę może, żeby nie był tutaj jakąś złą przepowiednią, żeby to utrzymać, żeby była ta drużyna, bo co będzie, jak odejdą ci najemcy? Także dziękuję.
Dziękuję. Proszę, pan radny Kurzyna.
Pani Przewodnicząca, <clears throat> Panie Wójcie, Wysoka Rado, zaproszeni goście. Na Komisji Gospodarczej żeśmy rozmawiali z zastępcą wójta, bo chodzi mi o tę drogę na Żdżary.
Dalej Szyperki. Ta droga będzie robiona, z tego co wiem, tylko do granicy Szyperek, nie? Bardzo bym prosił, żeby tę drogę dokończyć już w całości, jako do Szyperek. Zwłaszcza, że mamy pieniądze i chętnie Szyperki na to przystąpią, nie? I żeby tę drogę już po raz trzeci skończyć, bo już dwa razy była robiona i dalej jest praktycznie nieskończona. A ludzie się właśnie pytają, bo tam coraz częściej tam jeżdżą.
Tak, potwierdzam.
Tak, tak, oczywiście.
No na komisji rozmawialiśmy o tym, żeby jednak Szyperki dołożyły ze swojego budżetu, tak, część.
Dołożymy, tak. Jakiś program może...
Tak. No, ale też o tym była mowa, w związku z tym, że można wystąpić do jakiegoś programu o dofinansowanie do tej drogi.
Właśnie, o to chodzi. No właśnie. A jeszcze jedno pytanie mam do radnego powiatowego, członka zarządu.
Projekt.
Jak z tą drogą pod Byka do Huty Rekowskiej, tak? Bo są wersje, że projekt już jest, jedni mówią, że jest, drudzy mówią, że nie ma. My mamy pieniądze i trzymamy tam. Ludzie się to pytają, bo tam chcą robić chodnik, chcą zrobić oświetlenie, bo tam ludzie kupiły działki i teraz tak stoimy w miejscu, bo nie ma sensu robić chodnika, nie ma sensu na razie robić oświetlenia, dopóki nie będzie zrobiona droga, nie? Dziękuję.
Ja może na gorąco.
Dziękuję. Pan radny Sroka, proszę. Aha, jeszcze, dobrze, za chwilkę, nie widziałam, że pan radny chciał, pan Tomek odpowiedzieć.
Pani Przewodnicząca, Panie Wójcie, Szanowni Radni, zaproszeni goście. Panie Wójcie, na zebraniu wiejskim daje się nadzieję ludziom w Grabie na kanalizację, a w budżecie wychodzi jak wychodzi. Dobra, to wystarczy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, panie wójcie, wnioskowałem tyle razy, żeby w szkole w Sokalach wybudować, postarać się o dofinansowanie na wybudowanie boiska o sztucznej nawierzchni. Jedyna szkoła w gminie, która nie ma takiego boiska. To teraz do ósmej klasy już ósma klasa jest, dzieci są większe i po kretowiskach latają i w piasku grają w piłkę. No i szkoda by było remontu tego ogrodzenia robić, już razem złożyć wniosek na sztuczną nawierzchnię boiska i jedno przy drugim już zrobić. I mam tak jeszcze do pana radnego powiatowego. Obiecany był odcinek naprawy drogi w Deputatach nawierzchnię, już był projekt chyba 2 lata temu, gdzieś przepadł. W tym roku miał być już na 100% i dalej nie ma. Dziękuję.
Przepraszam, panie radny Sroka. Panie radny Sroka.
Tak, dobrze, dobrze. Nie, nie, bo tutaj chcieliśmy, żeby pan sprecyzował swoje pytanie, ale już wiemy, o co chodzi. Pan radny Iskra, proszę, a przepraszam, panie Tomku, zapomniałam, że pan się zgłasza. To
Pani Przewodnicząca, Panie Wójcie, Szanowni Państwo. Ja mam pytanie odnośnie przyszłości szkoły w Golcach, bo chyba gdzieś będziemy się zbliżać do okresu, gdzie kończyć się będzie umowa z Fundacją Elementarz. Czy organ wykonawczy w tym temacie, kiedy to się dokładnie umowa kończy i ewentualnie jakie zamierzenia ma organ wykonawczy w tym temacie? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, pan radny z powiatowy Tomek.
Pani Przewodnicząca, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Tutaj w odpowiedzi dla Pana Radnego Kurzyny chciałem poinformować, że będą organizowane na przełomie stycznia, lutego konsultacje społeczne z udziałem starosty w sołectwie Szyperki odnośnie projektu tej drogi. Także to jest jeszcze w fazie projektu i jak będzie po tych konsultacjach tu będzie, tak jak starosta mówił to w maju, tak będzie to, tak będzie to protegowane, po prostu będzie tak wykonywane, czyli będą zebranie sołeckie, konsultacje i wtedy będzie wykonany projekt. Jeśli chodzi o deputaty, to w deputatach będzie robiona ta nawierzchnia w związku z tym dofinansowaniem, które żeśmy otrzymali 3,5 miliona złotych dla powiatu niżańskiego. Także to będzie realizowane w roku 2020. Dziękuję.
Dziękuję. Tak, pan wójt może na te pytania odpowie dotyczące zmian w budżecie.
Wypowiem się odnośnie dróg w sołectwie Szyperki, a więc tak, tutaj pani przewodnicząca Komisji Rozwoju Gospodarczego prosi o to, żeby uzyskać jakieś dofinansowanie. No zawsze pilnujemy tego, że jeśli będzie jakaś okazja, jeśli będzie jakiś organizowany nabór, żeby być przygotowanym i to spróbujemy wykorzystać. Na pewno.